Cześć, ja nazywam się Małgosia Machniewicz, a Ty słuchasz podcastu Pani od Zmiany, w którym dzielę się moją pasją, jaką jest wspieranie innych w rozwoju. Promuję taki sposób pracy nad sobą, który zakłada rozwój bez spiny, charówki i wyrzeczeń. Wierzę, że warto pracować sprytnie, a nie ciężko. I wskazówkami na to, jak można to robić, dzielę się w każdym odcinku. W tym odcinku opowiem Ci o tym, w jaki sposób i co możesz zrobić, żeby pokusa nie przejęła nad Tobą kontroli. Ale zanim przejdę do tego tematu odcinka, to zaproszę Cię jeszcze do odcinka 86, w którym opowiadałam o tym, czym jest zmiana. Warto wiedzieć i umieć odróżnić od różnych sytuacji, które nam się w życiu dzieją, które z nich są zmianą, a które nie, ponieważ do wprowadzania zmian w życie mamy bardzo wiele różnych sposobów, metod, technik i warto wiedzieć, które z tych sytuacji naszych życiowych są tymi, w których można wykorzystać właśnie te fajne, ciekawe, efektywne metody. Natomiast teraz chcę Ci opowiedzieć trochę o tym, w jaki sposób możesz opierać się POKUSOM, co możesz robić, żeby one nie przejęły nad Tobą kontroli. Ale zanim, to jeszcze najpierw jedno oświadczenie. Otóż od dłuższego czasu promuję taką metodę, filozofię rozwój bez spiny, która zakłada, że w sumie pokusy to nie jest nic bardzo złego w naszym życiu. One często są wyrazem naszych pragnień albo zaspokajają nasze potrzeby, natomiast nie zawsze są dla nas dobre w dłuższej perspektywie. I to w tych sytuacjach chcielibyśmy czasami oprzeć się tym POKUSOM i na tę sytuację potrzebujemy pewnego rozwiązania. Czasami jest to na przykład zjedzenie czegoś niezdrowego albo na przykład scrollowanie Instagrama przez wiele minut, oglądanie seriali po kilka, o matko, nawet kilkanaście odcinków z rzędu, albo praca bez przerwy, czyli takie zatapianie się w niej i nie robienie sobie przerwy, która by nam była potrzebna. Ja mam na to dwa sposoby, które są bardzo szybkie i bardzo proste, ale mnie się sprawdzają, na mnie działają i dlatego zachęcam Cię do tego, żeby przetestować te dwa sposoby. Być może któryś z nich Tobie też się sprawdzi. Warto wiedzieć, że taka pokusa, która nam się zdarza w życiu, to jest emocja. I jako taka ona pojawia się nam nagle. To jest tak, że ona nie narasta, nie zbiera się przez dłuższy czas, tylko jest pewnym momentem, kiedy nagle błyska nam w głowie pewna myśl, o matko, mam ochotę na coś, albo muszę to robić na przykład. I ta pokusa pojawia się nagle i ma bardzo silną amplitudę, bardzo mocno się wychyla na skali, ma bardzo mocną moc. Natomiast inna jej właściwość jest taka, że stosunkowo szybko opada, jeśli rzeczywiście jest tylko pokusą, a nie na przykład potrzebą w naszym życiu.
No i niestety z racji tego, że są to emocje, to nie działają na nie żadne racjonalne sposoby, żadne racjonalne myślenie. Często nawet pojawia nam się taka myśl w głowie, no wiem, wiem, że to nie jest dla mnie dobre, ale i tak to zrobię. I to wtedy jest najprawdopodobniej pokusa. No i teraz jak się im opierać i w jakie dwa sposoby możesz wykorzystać i sprawdzić. Pierwszy sposób bardzo dobrze mi się sprawdza, szczególnie w takich sytuacjach, kiedy na przykład chodzę po jakimś sklepie i widzę coś, na co mam ochotę, co mnie bardzo kusi. W moim przypadku są to albo jakieś sprawy jedzeniowe, które nie zawsze służą mi, albo na przykład buty. No kurczę, buty to jest coś niesamowitego i potrafię je kupować w dużych ilościach. Więc kiedy pojawia się taka pokusa, to świadomie, bardzo uważnie i w skupieniu liczę od 10 do 1. Najczęściej będąc w sklepie to idę również. To jest liczenie w rytmie kroków, które mi się pojawiają. Wtedy koncentruję się na oddechu i oddycham przez te 10 sekund i liczę od 10 do 1. I w tym czasie najprawdopodobniej emocja, która mi się pojawiła, opadnie do tego poziomu, że mimo tego, że pokusa nadal jest, to do głosu mają prawo dojść jakieś racjonalne myśli. Ta ochota się na tyle zmniejsza, ma taką na tyle mniejszą siłę, że dochodzi do głosu rozsądek i jestem w stanie myśleć już o tej sytuacji, która mi się pojawiła w głowie, w sposób bardziej racjonalny. I wtedy już racjonalnie podejmuję decyzję, czy ta rzecz, która mi się pojawiła, powinna rzeczywiście wylądować w moim koszyku, czy przypadkiem może nie. A ponieważ jeszcze odchodzę od tego miejsca, w którym ta rzecz mnie zaatakowała niemalże, to najprawdopodobniej jeśli racjonalnie uznam, że nie potrzebuję tej rzeczy, to nie wrócę już do tego miejsca na półce. Ale jeśli świadomie podejmę taką decyzję, że jednak tą rzecz chcę sobie kupić, bo jest to jakaś moja potrzeba, to po prostu muszę wrócić do tej półki. I ten czas odejścia od półki i powrotu do niej to jest właśnie czas, który daję sobie na racjonalne myślenie. Czasami jest też tak na przykład, że kiedy prowadzę szkolenia i w takich serwisach kawowych jest coś kuszącego na przykład, to również podchodzę do tego serwisu, robię sobie kawę albo herbatę, no i patrząc na te na przykład słodkości, znowu liczę od 10 do 1, oddycham świadomie, odchodzę na kawałek i w momencie, kiedy przemyślę tą decyzję już racjonalnie, to mogę zdecydować, czy jednak mam ochotę na to, co w tym serwisie kawowym jest, czy była to tylko pokusa, której nie trzeba w tym momencie zaspokajać. Bardzo fajna metoda, szybka, ale znakomicie mi się sprawdza. No to pierwsza, a teraz druga.
Druga metoda bardzo mi się sprawdza, kiedy zatracam się w czymś. Kiedy na przykład scrolluję Instagrama przez dłuższy czas albo kiedy siadam na kanapie i oglądam jakiś serial, który niezwykle mnie wciąga. No i najczęściej nie jest to dobre dla mnie w tym sensie, że na przykład zarywam noc i siedzę zbyt długo, bo jakiś serial tak mnie wciągnął, że po prostu uruchamiam kolejne odcinki. No i ponieważ nie jest to dla mnie nic dobrego, to mam taką zasadę, że umawiam się ze sobą na określony czas albo godzinę. Czyli na przykład będę robiła to przez 20 minut. I wtedy, kiedy zmierzę, jaki to jest czas, to ustawiam sobie budzik na tą godzinę i kiedy na przykład scrolluję Instagrama przez dłuższy czas, to ustawiam sobie ten budzik za 20 minut i w momencie, kiedy on zadzwoni, to jestem umówiona ze sobą, że w tym momencie przerywam tą czynność. Nie dlatego, że obejrzałam już wystarczającą ilość rzeczy, bo właściwie algorytmy działają tak, że nigdy to nie jest wystarczająca ilość. Dlatego muszę ustawić sobie jakiś inny czynnik, który wpłynie na moją uważność, żeby nie zatracić się w tej rzeczy. Albo na przykład, kiedy właśnie oglądam seriale, to umawiam się ze sobą na przykład, że graniczną dla mnie godziną oglądania tego serialu jest na przykład 22:30. I wtedy niezależnie od tego, w którym momencie tego serialu jestem, tego odcinka danego, który w danym momencie leci, to o tej godzinie wyznaczonej przerywam oglądanie, wyłączam ten odcinek i idę spać, idę robić inne rzeczy. I to ma też jeden bardzo fajny efekt, dlatego że zauważyłam, że dużo więcej takich elementów wyobraźni mi się uruchamia, co dalej będzie w tym odcinku, jak się zakończy ta sytuacja. Dokładnie tak samo mam z książkami. Bardzo często jest tak, że w czytaniu książek się okrutnie zatracam i tracę z oczu czas, który upływa. Dlatego ustawiam sobie budzik na określoną godzinę, o której chcę przerwać czytanie i niezależnie od tego, w którym miejscu rozdziału jestem, nie kończę go, tylko przerywam. I w tym czasie moja wyobraźnia niesamowicie pracuje. Zastanawiam się, co będzie dalej. To jest trochę taki element przenoszenia w głowie, z tyłu głowy, tych rzeczy, które są dla mnie ważne i które są dla mnie ciekawe. Dlatego warto jest ustawić sobie właśnie taki konkretny moment tego, w której sytuacji przerwiemy daną czynność, której się zatracamy. Podobnie z pracą, kiedy mamy takie tendencje do tego, żeby się zatapiać w pracy na wiele godzin bez odpoczynku, też warto sobie co jakiś czas ustawić budzik. Jest nawet na to technika, która nazywa się Pomodoro. I ona pozwala co 20 minut robić 5 minut przerwy, która jest taką przerwą higieniczną, która pozwala nam zebrać skupienie, która pozwala nam trochę oddechnąć temu naszemu mózgowi biednemu, od którego bardzo dużo wymagamy. Dlatego taką przerwę warto sobie robić. Zachęcam Cię do tego, żeby przetestować obie te techniki w tych momentach, kiedy pojawiają Ci się jakieś pokusy, kiedy zastanawiasz się nad tym, Jak się uchronić przed tym, żeby to te pokusy przejęły nad tobą kontrolę. I będę Ci bardzo wdzięczna za informacje w social mediach, możesz do mnie dotrzeć w dowolny sposób i podziel się ze mną, która z tych technik działa dla Ciebie najlepiej. A na zakończenie chcę Cię jeszcze zaprosić do obserwowania mojego konta na Instagramie, ponieważ tam niebawem pojawi się bardzo ciekawy cykl, który będzie się nazywał Książki, które zmieniają. I w tym cyklu będę polecała Ci te książki, które uważam za wartościowe, za takie, które potrafią zmienić myślenie, zmienić działanie, zmienić schemat, któremu się poddajemy na co dzień. Także myślę, że będzie to dosyć wartościowa rzecz, chociaż już teraz są tam bardzo fajne, ciekawe rolki, które fajnie inspirują. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie tego odcinka i do usłyszenia w kolejną niedzielę.